Cześć moi drodzy, dzisiaj ja was witam w Solarisie Urbino 18 czwartej generacji, tak zwanym kartonie w MPK Rzeszów. Pulpit, jak widzicie, akcja. No i co? No i zaczynamy od pokazywania. Opuszczanie pojazdu, podnoszenie, czyli tak zwany przyklęk, również tutaj jest. Tutaj są do otwierania i zamykania drzwi, skrzynia biegów ZF, hamulec ręczny, skrzynia automatyczna, hamulec gaz. Tak jak mówię, 18-metrowy, ładny Solarisek. Teraz to już wszystko upraszczają, bo dawniej w pierwszej generacji były takie ładne górki, a teraz to po skosie idzie wszystko. Ładny Solarisek. Tutaj jest od szyberdachów, awaryjne wyłączanie,
Pięknie i młodzi Nie mów, że to jest prawda.
awaryjne wyłączanie hamulca przystankowego, okno.
Sam mówiłeś, że jest moda teraz na to, żeby do szkoły jeździć na rowerze.
Wiadomo,
Na przykład twoja córka, tak? Chce jeździć na rowerze.
ładne. Radyjko sobie niestety musieli kierowcy sami zamontować.
Przenosimy się do Łodzi, bo tam jest pewien problem z łódzkim rowerem publicznym.
Światełka, kierunkowskazy.
Powinno być dostępnych 1,5 tysiąca rowerów.
Tutaj się go odpala, tak Solarisa.
No.
To jest kawał rowera.
A we wtorek było dostępnych 7.
Tutaj ładnie, żeby zamknąć pulpit, to znaczy kabinę kierowcy znaczy się.
Trochę mniej. No, nie, ukradli.
I tutaj wszystkie kamery.
700 rowerów ukradli, drugie 700 było w naprawie.
Sterownik SRG 6000P. W PKS-ie mają 5000P.
Nie, to nikogo nie dziwi w sytuacji, w której benzyna jest tak droga.
Pozdro. Moi drodzy, tutaj pokazałem drzwi. Tutaj patrzcie, o, tutaj cyk.
Żeby ci się tamto już nie otwierało, to odblokujesz. Jak chcesz, żeby tamta, to teraz ci się tamta będzie otwierać, a tak ci się...
Cyk. Teraz wszystkie, a teraz to. A jak zostawimy na środku, to obydwie się otworzą.
No.
Ładnie obydwie się otwierają. Zablokujemy tutaj panu tak jak miał.
W stare autobusach to se kabiny o tak robiły.
Wiem, kabina jeszcze w tych Jelczach, starych PR-kach.
A nikt mu tutaj nie przeszkadzał, nikt nie wchodził, miał widoczność lepszą jeszcze.
No, se mógł na spokojnie wyjrzeć.
Ja w tych już nie dadzą tak zrobić. Kurwa.
W innych miastach są właśnie, że kabiny te.
Widzisz, najgorzej jest w nocy, bo to ci działa jak lustro, ci się odbija z tamtej strony samochody.
Wiem, z tamtej strony to właśnie widzę, że to się normalnie odbija.
A jak żeś miał starą kabinę miałeś, to coś miał lepszą widoczność.
Lustro.
Najgorzej jak deszcz jest to, bo to takie refleksy robi na tych szybach, tak jak lustro.
Najgorsze.
I wydaje ci się, że jedzie z prawej, on jedzie z lewej.
A on jedzie z lewej.
Można się nieraz przejechać się można.
To można zobaczyć, o patrzcie. Tam są auta, czy tu, a tu się odbijają normalnie. Się normalnie odbijają auta. Tutaj, tak jak mówiłem, kierunkowskazy, światła, tak zwane długie. Wycieraczki, przełączania. Tutaj klimatyzacja. Gniazdo USB, żeby sobie mógł kierowca podpiąć telefon czy coś.
I tutaj w sumie w PKS-ie. Tutaj są jeszcze wypełnione innymi radiami. Bo tak, w PKS-ie mają tutaj.
Te małe sterowniki to jest na jednym zrobione.
No.
Na monitoringu i na sterowniku.
No to w PKS-ie są tutaj te.
A w tych starych monitoring masz osobno, a sterownik masz osobno.
Osobno.
To lepiej tak jest. Tu ci przeskakuje i nic nie widać nieraz.
Nie widać, niestety.
Bo ci przeskakuje na kamerę, jak drzwi otworzysz.
A mówię,
Nie widzisz sterownika akurat dobrze.
a w PKS-ie tu se trzeba samemu przemieniać. Tu jest sterownik, tylko wiadomo, nie ma 18-metrowych. Tu jest sterownik w tych nowszych i trzeba na sterowniku osobną linię ustawić dla wyświetlaczy, tutaj osobno dla kasy, trzeba zmieniać jeszcze na kasie.
Tu my jeden ten miały taki Jelcz, że dwa sterowniki miał. I ten jeden sterownik system obsługiwał, a drugi obsługiwał te stare tablice. Musiała być dwa sterowniki ustawione, żeby wszystko działało.
O.
<laughs>
O. A ja może się przejdę, pokażę ten pojazd w całości.
Tak, metalik to ładnie wygląda.
Ładnie, ładnie.
Że w nocy się zlewa z drogą. Czyli inny kierowca już nie widzę odległości nieraz.
Wiem, o co chodzi.
Bo się zamazuje z asfaltem, się zliwa i...
Wyświetlacze takie jak w PKS-ie. Też RIG.
No tam też mają system, tylko jeszcze nie podłączony chyba.
Oni już mają system podłączony, tylko w tych nowszych.
No, w tych nowszych może.
Tutaj coś się, ten wyświetlacz zepsuł, bo na żółto, nie tak jak tamten na biało, tylko ten na żółto coś. Mówię, coś zaczął.
No, niedostrojony się.
No. 18-metrowy. Moja mama zawsze opowiadała, że lubiła na tych przegubach stać, jak zakręty brał. Bo fajnie bujało.
Te są niskopodłogowe, to się trzyma dobrze zakręty. Te stare jelcze, te jelcze przeguby stare, to one były wysokie, to wyrzucało na zakręt.
Czterodrzwiowy, 18-metrowy. No. Oj, się tęskni za tamtymi autobusami. Się tęskni.
Mamy jeden na bazie, taki odrestaurowały tego jelcza.
Jelcz PR 110, numer taborowy 442 albo 422.
Ale tu wiesz, to już taka, to nie jest berietka, <laughs> tylko już jelcz.
No.
Do berieta to mu tam brakuje, bo nie miał już starych części, to już go oryginalnie go nie odbudowały już.
To już bardziej nasz To już tamten Jelcz to już bardziej taki Jelcz M11, co produkowali. A tutaj jest awaryjne otwieranie drzwi.
To już coś. No.
Tu widać, że zasłonięte, bo nieraz kierowcy jak wychodzą, to se otwierają, żeby od zewnątrz i tylko kluczykiem dociągnąć.
To Żeby ludzie ci nie przekręciły w czasie jazdy.
Tak jak mówię, o, tutaj 18-metrowy Solaris. Tutaj jest dla niepełnosprawnych, żeby mogli wózkiem wjechać.
I co, po pracy czy co?
Cześć. Ja mam emeryturę.
Tu się ponoć otwierało, ale się tu nie może otworzyć.
Jadę firmowym autem, swoje postawiłam.
Także mówię.
Chciałam koło kościoła postawić, tak nawalone nauczycieli. No nie postawi za cholerę.
No, bo to rano mszę mają.
No wiem.
Potem na końcu wam jeszcze ładnie zmontuję, że co?
Tak napieprzone, ledwo dojechałam. Koło przychodni też nie postawi, dopiero jutro się namaszcza i będzie.
Że będzie jeszcze przód pokazany. Mówię, ładny
O Jezu.
Solarisek, czwartanka, karton.
Tam uciekł. Praca dom, praca dom.
Tak jak mówię, tutaj długie. Tutaj powinno być długie. Tak jak mówię, tutaj kierunkowskazy.
Dwa razy większy.
<laughs> Dwa to nie, ale trochę.
Półtora, kurde.
O. Tutaj podobnie przystankowy.
Było.
Tam robią dalej drogę?
Przyzwolenie chyba.
Już poszerzają?
A poszerzają, źle jechać strasznie.
Jest chyba przyzwolenie.
Czy tylko tu do Jasionki?
Co, poszerzają, nie dość, że te
Ładnie.
Tam u ciebie też, tak?
sprzęty są, tak, to jeszcze armia jedzie, wojsko jedzie, Jezu.
Ładnie. Ładnie.
To zatrzymają ruch lewo.
Mówię, tutaj no szyber dachów. Tutaj, tak jak mówię, klimatyzacja.
Tragedia. Wczoraj tak jechałam z miasta 5 na godzinę.
Ręczny. Co jeszcze to jest? Wszystko, szczerze mówiąc.
Tak.
Wszystko. Tak jak mówię, hamulec, gaz.
No robią właśnie.
Ładnie, tak jak mówię, skrzynia ZF, daje się luz, gaz. Tutaj a jak chcecie zredukować bieg, to albo 1, albo 2, albo 3. Lepiej to jechać raz, potem 2, potem 3 i potem dopiero D.
Pierwszy zatrzymał.
Nie? No ale jak to jest automat, to daje się po prostu, D i się jedzie, nie?
Nie ma na grafik.
Tak jak mówię, chce się zredukować, to się daje albo 3, albo 2, albo 1, nie? Tutaj wiadomo, luz wsteczny.
Ruch będzie wstrzymany na pewno.
Nie mają kierowców, tylko wolnego ściągają.
Co jeszcze? Tutaj, tak jak mówię, pierwsze drzwi, drugie drzwi, czyli te środkowe to są otwarte, trzecie drzwi, czyli te przedostatnie i czwarte ostatnie.
Wyjątkowa. Nie mają kierowców, ale temu takiemu kierowcy, on przecież jeździł u nas, potem poszedł do MKS-u, potem znów wrócił, nie przedłużyli umowy.
Czwarte ostatnie to są prawdopodobnie te, o te, o właśnie teraz widzicie. Tak?
On się nazywa Rysiek.
Tu są. Tak, tu jest. Tu jest te ostatnie.
A, Zaczernia czy
Patrzcie, tu są te ostatnie. A tu są.
On jeździ ten, jak mu książek tam zostawił.
Rysiek jeździ w MKS.
A tutaj są te przedostatnie, czyli te trzecie.
Jeździ w PKS-ie, ten gazowy.
Tak?
Przyjeżdżał co chwila tam do
Tutaj jeszcze widzicie, tu są otwarte te drugie drzwi. Tak jak mówię, tutaj Tutaj wszystkie drzwi do otwierania, zamykania.
I chłopu nie przedłużyli czegoś.
Także jakbyście mieli wszystkie drzwi otwarte na przystanku, to możecie jednym przyciskiem, nie?
Się teraz wzięły za sposób, zakładowe własne.
Nawet mi się wydaje, że jak tutaj macie też te otwarte, tylko te trzy, też możecie spokojnie jednym przyciskiem zamknąć.
PRL wynaleźli odprawy, to już rowery zakładowe.
Tutaj ładnie, tak jak mówię, pulpit kierowcy. O, wjechał właśnie Citaro, może się do niego przejdziemy.
Jak ktoś stary.
Zakładowe to jest gorzej.
Dzięki wam bardzo.
To ci mini lotki.
I co no. Do
Jak już tam robiłaś
Ale to robiłam, ale...
zobaczenia, heju. Jak wam obiecałem, tego przeguba od przodu. Proszę was bardzo. Odjazd za minutę. Także jeszcze wam ładnie go. O! Dziękuję wam, siema.